Witam w strasznym odcinku halloweenowym. Pamiętajcie, że pod koniec odcinka odpowiadamy na wasze odpowiedzi. Na wasze pytania. Odpowiadamy na wasze pytania.
Na co czekasz?
Zaraz powinien być taki super człowiek, co czasem przywozi mi jedzonko. Człowieczka klika w komputer i chwilę później jest pan dostawca z kartonem pyszności.
Nikogo nie ma w domu! Nie oddam nikomu moich słodyczy.
Czaisz? Psikus. <laughs>
No nie czaję. Ale jak się śmiejesz, to śmieszne. Ała! Moja dynia! Ile ja spałem? Człowieczko, posprzątaj! Ja się boję pająków!
Gutek, to ty? Jak ty się przebrałeś za takiego małego psa? Ja nie jestem Gutek. Gutek, za co się przebrałeś?
Ja się przebrałem za chmurkę, jak zawsze. O, cześć świnie! Przebrałyście się za duchy? No, jesteśmy duchami. Ta, jasne. Ej, przebraliście się za nietoperze?
Jeszcze nie założyliśmy kostiumów.
Człowieczko! <laughs> O nie. Ej, no zjedz coś. Schudłaś strasznie. Czyli ludzie są zrobieni z kości? Czyli... Ale jak ją zjem, to kto będzie mi dawał karmę? Muszę to policzyć. Jedna człowieczka równa się dużo kości. Ale też jedna człowieczka równa się nieskończoność karmy. Upiekło ci się, człowieczko.
Nakładamy? Pokaż. Ucho, ucho. W sumie to wyglądasz tak samo.
O, zaprosiliście krewnych. A po co oni wiszą pod sufitem? Dzień dobry!
Gutek, Gutek, Gutek.
O! Łosios.
Ej, no ty masz miskę, ty masz miskę, a ja... Ała, szafka. Gdzie jest moja miska? Gdzie jest moje jedzonko?
Ty, twoja miska stoi metr dalej, a ty już swoje zjadłeś. Ja cię znam. Cwaniaku.
No trudno.
Beetlejuice, Beetlejuice, Beetlejuice. Podobno jak powiesz tak 3 razy, to z szafy wyjdzie Candy Crush.
Chyba Candy Man. Chyba Candy Dog. Smaczek albo psikus.
O Boże, tak, tak, słodziutki jesteś, tak, tak. Mhm.
A więc wybrałaś psikus.
Co robisz?
Patrzę na pełnię księżyca, żeby zmienić się w wilkołaka.
Dołączam do spółki ZOO.
Witamy!
Witamy!
Hej, mam pytanie do króla wszechświata Gutka. Wiesz, że mam kota o imieniu Gutek?
Ej, słuchajcie, niech ktoś z was sobie załatwi psa i nazwie go Boczek. Zobaczycie, jak Boczek się wkurzy. A ten, kto nazwie nowego psa Boczek, w nagrodę od nas dostanie pozdrowienia. Bo Boczek zjadł już cały budżet.
Jaka jest twoja najlepsza karma z Doliny Noteci?
Moja najlepsza, moja ulubiona to jest o taka o.
Pytanie do Boczka. Jakbyś miał moc żywiołu, to jakiego?
Moim żywiołem od zawsze jest lenistwo.
Pytanie do Gutka. Jak ty nas rozumiesz, jak swojej pani nie rozumiesz?
A bo, jak każdy wie, nie da się zrozumieć kobiet.
Proszę ciebie, spółka ZOO, nagraj jutro nowy film. No dobra. Idziemy biczować, w sensie plażować po angielsku.
Mocne.
Czy będzie odcinek Co mówią żółwie? <laughs> No cześć. Pytanie do narratora. Czy to ty wszystkie zwierzęta dubbingujesz? Po pierwsze tak, a po drugie to już wam mówiłem, to jestem ja, Gustaw, a to mój prawdziwy głos. I to ja gram wszystko. Nawet Boczka.
Nie! Boczka nie!
Gram wszystko oprócz Boczka. Cześć. Pytania do Boczka. Wolisz karmę Dolina Noteci czy karmę Dolina Noteci?
No ja oczywiście wolę Wiolinę Wioleci. Co? Ja wolę Dolinę Noteci. Uff, już się bałem, że oszalałem.
Ej, Boczek, patrz, też ktoś napisał wiersz.
No nie napisał, tylko to jest wiersz Adama Miałkiewicza, jak zawsze. Uwaga, czytam. Czy nam Boczek powie cześć? Ile Gutek może zjeść? Gdzie są świnie dwie lub trzy? Czy wiecie, że Gutek ma pchły? Strasznie długi jest ten wiersz. Aż zgłodniałem. Idę jeść.
A jeść się nie rymuje z wiersz.
To, że muszę z tobą mieszkać, też się nie rymuje.
Dawno nie wchodziłem na ten kanał. I tak teraz spojrzałem, ile ma subskrypcji. Gdy to zobaczyłem, aż mi się łezka wokół zakręciła.
No, subskrypcje subskrypcjami, ale wyświetlenia ostatnio to tak... <laughs> Dzieciaki, co wy zapomnieliście o nas? Gutek, płacz!
<laughs> Zapomnieliście o nas.
<laughs> Oni ją zapomnieli o kotkach i pieskach swoich ulubionych. <laughs> No, ogłaszam wielkie losowanie. Udostępnijcie komuś nasz film, żeby wasi znajomi mogli nas pooglądać, a spośród osób, które nas udostępnią, wylosujemy nagrodę główną i jedyną, czyli buziaka od Boczka. Mua.
Hej, zapraszamy do naszego sklepu internetowego.
Tak, tak, kupcie jedzonko swoim zwierzątkom. Mia, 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 mia.